Odkrywanie Iranu to zanurzenie się w kraju bogatym w historię, kulturę i naturalne piękno. Od majestatycznego Teheranu z jego kultowymi wieżami Milad i Azadi po starożytne Persepolis, którego ruiny opowiadają historię chwalebnego imperium, Iran oferuje fascynującą różnorodność. Miasto Jazd ze swoimi zoroastriańskimi świątyniami i tętniącymi życiem bazarami jest przykładem bogatego dziedzictwa kulturowego. Perskie dywany odzwierciedlają tysiącletnie rzemiosło. Życie w Iranie charakteryzuje się silnymi więzami rodzinnymi i niezrównaną gościnnością. Co więcej, kraj ten łączy surowe tradycje i prawa z bardziej liberalnymi zwyczajami, na przykład formą małżeństwa, która może trwać zaledwie jedno spotkanie. W tym wideo zanurzymy się głęboko, by poznać Iran poprzez trzynaście faktów, które mogą cię zaskoczyć. Przed rozpoczęciem filmu zostaw lajka i subskrybuj kanał. To zachęca mnie do dalszego dostarczania kolejnych treści. Fakt jeden. Iran leży w południowo-zachodniej Azji i zajmuje strategiczną pozycję między Bliskim Wschodem a Azją Centralną. Na północy graniczy z Morzem Kaspijskim, na południu z Zatoką Perską i Zatoką Omańską, a także sąsiaduje z kilkoma krajami, w tym Azerbejdżanem, Armenią i Turkmenistanem na północy, Afganistanem i Pakistanem na wschodzie oraz Irakiem i Turcją na zachodzie. Z powierzchnią około jeden przecinek sześćdziesiąt pięć miliona kilometrów kwadratowych Iran jest w przeważającej części górzysty, z pasmami gór Zagros i Elburs oraz rozległymi pustynnymi równinami w swoim wnętrzu, co czyni go regionem o dużej różnorodności geograficznej. Fakt dwa. Jedna z największych pustyń na świecie i największa pustynia w Iranie, znana jako Dasht-e-Kavir, to rozległy i odosobniony obszar w centrum kraju. Znana również jako Słona Pustynia, Dasht-e-Kavir rozciąga się na około siedemdziesiąt siedem tysięcy sześćset kilometrów kwadratowych i charakteryzuje się surowymi krajobrazami, słonymi równinami i wydmami. Warunki na tej pustyni są niezwykle nieprzyjazne dla życia, z temperaturami przekraczającymi siedemdziesiąt stopni Celsjusza latem i prawie zerowymi opadami. Oprócz imponujących formacji geologicznych, Dasht-e-Kavir jest domem dla fauny przystosowanej do surowych warunków, w tym gazeli, perskich lampartów oraz różnorodnych ptaków i gadów. Ta pustynia jest świadectwem geograficznej różnorodności Iranu i jego zdolności do podtrzymywania życia nawet w najbardziej ekstremalnych warunkach. Fakt trzy. Most Si-o-Se Pol, znany również jako Most trzydzieści trzy Łuków, jest jednym z najbardziej ikonicznych i pięknych historycznych obiektów w Isfahanie, Iran.
Zbudowany na początku siedemnastego wieku, za panowania szacha Abbasa z dynastii Safawidów, most jest wybitnym przykładem perskiej inżynierii i architektury. Z długością około dwieście dziewięćdziesiąt siedem metrów i szerokością czternaście metrów, Si o Se Pol rozciąga się nad rzeką Zajandeh i składa się z trzydziestu trzech ceglanych łuków. Oprócz funkcji jako szlak komunikacyjny i ważne połączenie między różnymi dzielnicami miasta, most pełnił również rolę społecznego i kulturalnego miejsca spotkań, gdzie gromadzili się poeci i muzycy. Nocą delikatne oświetlenie łuków tworzy zapierający dech w piersiach spektakl wizualny odbijający się w rzece. Most Si o Se Pol nie tylko spełnia praktyczną funkcję, ale jest także symbolem bogatego dziedzictwa kulturowego i artystycznego kunsztu Iranu, należąc do najbardziej cenionych zabytków zarówno przez odwiedzających, jak i mieszkańców. Fakt cztery. Persepolis, położone na południu Iranu, należy do najbardziej imponujących i tajemniczych starożytnych miast na świecie. Założone przez Dariusza pierwszego w pięćset osiemnastym roku przed naszą erą, było ceremonialną stolicą Imperium Achemenidów. Zachowane do dziś ruiny świadczą o świetności i wielkości cywilizacji perskiej. Już na pierwszy rzut oka uwagę przyciągają monumentalne schody ozdobione szczegółowymi reliefami przedstawiającymi delegacje z całego imperium, przynoszące trybut królowi. Te rzeźby są niezwykłymi przykładami sztuki achemenickiej i ukazują różnorodność kulturową tego ogromnego imperium. Na szczycie schodów znajduje się Brama Wszystkich Narodów, wspaniałe wejście strzeżone przez skrzydlate byki. Brama ta symbolizuje inkluzywność i potęgę imperium, które rozciągało się od Egiptu po Indię. Apadana, największy pałac w Persepolis, służyła jako miejsce audiencji i uroczystości. Jej majestatyczne kolumny, z których niektóre wciąż stoją, wznoszą się ku niebu, odzwierciedlając wspaniałość ceremonii, które się tam odbywały. Ściany Apadany zdobią reliefy przedstawiające różnorodność ludów składających się na imperium, z których każda delegacja przynosiła dary wielkiemu królowi. Kolejnym imponującym miejscem jest sala sto kolumn, używana na królewskie bankiety. Chociaż wiele kolumn upadło, ruiny wskazują na ogrom tego pomieszczenia, które było jedną z największych zadaszonych konstrukcji starożytnego świata. Historia Persepolis jest naznaczona jej zniszczeniem w trzysta trzydziestym roku przed naszą erą przez Aleksandra Wielkiego, który podpalił miasto podczas swojej kampanii przeciwko Persom. Ten czyn symbolizował upadek Imperium Achemenidów, jednak ruiny Persepolis wciąż pozostają świadectwem dawnej perskiej świetności. Dziś Persepolis jest wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO i nieustannie fascynuje archeologów, historyków oraz odwiedzających z całego świata. Ruiny z ich imponującymi kolumnami i szczegółowymi rzeźbami oferują wgląd w wielkość jednej z najwspanialszych cywilizacji starożytności i pozostają symbolem bogatego kulturowego i historycznego dziedzictwa Iranu.
Fakt pięć. W sercu Isfahanu, jednego z najpiękniejszych miast Iranu, znajduje się zapierający dech w piersiach plac Naqsh-e Jahan, znany również jako plac Imama. Ten rozległy plac, jeden z największych na świecie, jest wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO i stanowi świadectwo wspaniałości architektury Safawidów. Na południowym krańcu placu wznosi się majestatyczny meczet imama Chomeiniego, ukończony w tysiąc sześćset dwudziestym dziewiątym roku. Meczet ten jest imponującym przykładem perskiej architektury islamskiej, z fasadą ozdobioną misternymi płytkami w odcieniach niebieskiego i turkusu, tworzącymi geometryczne oraz kwiatowe wzory, które zachwycają odwiedzających. Główna kopuła, jedna z największych w Iranie, góruje nad panoramą Isfahanu, oferując zapierający dech w piersiach widok. Wnętrze meczetu jest równie imponujące, z wysokimi sklepieniami i szczegółowymi mozaikami zdobiącymi ściany i sufit. Akustyka miejsca została starannie zaprojektowana, aby nawet szept był wyraźnie słyszany w całym meczecie. Plac Naqsh-e Jahan to nie tylko miejsce spotkań dla mieszkańców, ale także przestrzeń, w której tętniące życiem targi i historyczne fontanny wzbogacają doświadczenie odwiedzających. Otoczony bazarami, pałacami i innymi historycznymi budynkami, plac oferuje pełne zanurzenie w bogatej kulturze i historii Isfahanu. Połączenie architektonicznego splendoru z tętniącym życiem placu tworzy wyjątkową i urzekającą atmosferę. Fakt sześć. Perskie dywany są znane na całym świecie ze swojej jakości, piękna i złożoności. Tradycja tkactwa dywanów w Iranie sięga ponad dwa tysiące pięćset lat, co czyni je istotnym elementem dziedzictwa kulturowego kraju. Tkane ręcznie technikami przekazywanymi z pokolenia na pokolenie. Każdy perski dywan jest unikalnym dziełem sztuki. Jednym z powodów, dla których dywany te są tak cenione, jest różnorodność ich wzorów, inspirowanych naturą, architekturą i bogatą historią Persji. Wzory te obejmują od geometrycznych form po skomplikowane motywy kwiatowe, a żywe, trwałe kolory pochodzą z naturalnych barwników, takich jak rośliny, owady i minerały, co zapewnia, że dywany zachowują swoje piękno przez stulecia. Oprócz walorów estetycznych, kluczowym czynnikiem jest jakość materiałów. Perskie dywany często są wykonane z wysokiej jakości wełny, jedwabiu lub ich mieszanki, co nadaje im trwałość i luksusową teksturę. Co ciekawe, perskie dywany słyną z niedoskonałości. Rzemieślnicy celowo wprowadzają niewielkie różnice w wzorach, przypominając, że doskonałość należy tylko do Boga. Ta cecha nie obniża ich wartości, lecz podkreśla autentyczność i unikalność każdego egzemplarza. Perskie dywany to więcej niż tylko elementy dekoracyjne. Są one symbolami bogatej i trwałej tradycji, celebrującej kunszt rzemieślniczy i piękno. Fakt siedem. Gospodarka Iranu należy do najbardziej złożonych i zróżnicowanych w regionie Bliskiego Wschodu, odzwierciedlając mieszankę tradycyjnych i nowoczesnych sektorów. Opiera się głównie na produkcji i eksporcie ropy naftowej oraz gazu ziemnego, które stanowią istotną część dochodów państwa i eksportu. Iran posiada jedne z największych na świecie rezerw ropy i gazu, a te zasoby odgrywają kluczową rolę w gospodarce kraju. Niemniej jednak międzynarodowe sankcje i wahania cen na rynku ropy miały negatywny wpływ na irańską gospodarkę, prowadząc do wysokiej inflacji i wyzwań ekonomicznych. Fakt osiem. Jazd, jedno z najstarszych miast na świecie, leży w centrum Iranu i słynie ze swojej unikalnej architektury oraz bogatego dziedzictwa kulturowego. Często nazywane miastem pustyni, Jazd jest znane ze swoich tradycyjnych budowli dostosowanych do suchych warunków regionu. Charakterystycznym elementem architektury Jazd są badgiry, czyli wieże wiatrowe, które pełnią funkcję naturalnych systemów wentylacyjnych, chłodząc budynki podczas upalnych miesięcy. Miasto jest również ważnym ośrodkiem religii zaratusztriańskiej, z wieloma świątyniami i świątynią ognia w Jazd, gdzie znajduje się święty płomień płonący nieprzerwanie od ponad tysiąc pięćset lat. Bazary Jazd z ich labiryntowymi uliczkami i tradycyjnymi sklepami oferują wgląd w codzienne życie i lokalne rzemiosło, takie jak perskie dywany i haftowane tkaniny. Oprócz swojej architektury i tradycji religijnych, Jazd jest znane ze zdolności do zachowania i celebracji perskiej kultury w trudnym środowisku pustynnym. Miasto ze swoimi wąskimi uliczkami i glinianymi budynkami zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO jako wyjątkowy przykład tradycyjnego perskiego miasta pustynnego i jego wkładu w globalne dziedzictwo kulturowe. Fakt dziewięć. Tymczasowe małżeństwo, znane jako sige lub mutah, jest praktyką dopuszczoną przez irańskie prawo i ma swoje korzenie w tradycji islamskiej. Ta forma małżeństwa jest krótkoterminowym kontraktem, który może trwać od kilku godzin do kilku lat, w zależności od ustaleń między stronami. W przeciwieństwie do tradycyjnego małżeństwa, sige nie wymaga dożywotniego zobowiązania i niekoniecznie obejmuje wspólne życie lub zakładanie rodziny. Praktyka ta jest regulowana przez irański system prawny i może być wykorzystywana do różnych celów, w tym zaspokajania tymczasowych potrzeb emocjonalnych lub fizycznych. Sighe zawierane jest poprzez formalny kontrakt określający czas trwania umowy, wynagrodzenie finansowe oraz prawa i obowiązki każdej ze stron.
Choć jest to prawnie uznana i kulturowo akceptowana praktyka w niektórych nurtach szyickiego islamu, sigheh budzi kontrowersje i wywołuje debaty na temat kwestii etycznych i równości płci zarówno w Iranie, jak i poza jego granicami. Praktyka ta oferuje alternatywę dla konwencjonalnego małżeństwa, ale rodzi również pytania o jej wpływ na relacje i społeczeństwo. Fakt dziesięć. Irańska kuchnia to celebracja smaków, zapachów i tradycji, odzwierciedlająca bogate dziedzictwo kulturowe kraju. Charakteryzuje się harmonijnym połączeniem świeżych składników i aromatycznych przypraw oraz jest znana z różnorodnych i wyszukanych potraw. Do najbardziej emblematycznych dań należą kebab, zazwyczaj przygotowywany z marynowanego i grillowanego mięsa, oraz fesenian, gulasz z mięsa w sosie granatowym i orzechach włoskich. Podstawowym składnikiem jest ryż, często przygotowywany z szafranem i podawany z dodatkami, takimi jak tahdig, chrupiąca skórka na dnie garnka. Kuchnia obfituje również w dania wegetariańskie, takie jak khoresht e bademjan, gulasz z bakłażana, czy sabzi polo, ryż z świeżymi ziołami. Fakt jedenasty. Teheran, stolica Iranu, to tętniąca życiem i dynamiczna metropolia, łącząca nowoczesność z bogatym dziedzictwem historycznym. Położone u podnóża pasma górskiego, Alborz miasto stanowi polityczne, gospodarcze i kulturalne centrum kraju. Teheran słynie ze swoich imponujących zabytków, takich jak Pałac Golestan, historyczny kompleks odzwierciedlający luksus dynastii Kadżarów, oraz wieża Milad, jeden z najwyższych wież telekomunikacyjnych na świecie, oferująca panoramiczny widok na miasto. Teheran jest także centrum kulturalnym z licznymi muzeami, w tym Narodowym Muzeum Iranu, które posiada obszerną kolekcję historycznych artefaktów, oraz Muzeum Klejnotów, gdzie znajduje się jedna z najcenniejszych kolekcji klejnotów na świecie. Fakt dwunasty. Wiatraki w Iranie, znane jako badgiry, są niezwykłym elementem architektonicznym, odzwierciedlającym inżynieryjne osiągnięcia starożytnych cywilizacji perskich w dostosowywaniu się do trudnych warunków środowiskowych. Najczęściej spotykane w mieście Jazd i innych suchych regionach pustynnych, zostały zaprojektowane, aby wykorzystywać dominujące wiatry, zapewniając naturalną wentylację i chłodzenie budynków oraz otaczających terenów. Typowa struktura irańskiego wiatraka składa się z pionowej wieży z łopatami, które wychwytują wiatr i kierują strumień powietrza do podziemnego systemu kanałów rozprowadzającego chłodne powietrze wewnątrz budynków. Fakt trzynasty. Kłanaty to starożytne systemy nawadniania podziemnego, opracowane ponad trzy tysiące lat temu, służące do transportu wody z podziemnych źródeł przez długie tunele do obszarów rolniczych i miast w suchych regionach. Ta innowacyjna metoda umożliwia delikatny przepływ wody dzięki sile grawitacji oraz jej efektywne rozprowadzanie nawet na terenach pustynnych. Kanat w Szusztar, znajdujący się w prowincji Chuzestan, jest jednym z najbardziej imponujących i najlepiej zachowanych przykładów, który został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Mam nadzieję, że spodobało się Wam poznawanie Iranu i jego cudów.
Jeśli podobał Wam się ten materiał, nie zapomnijcie zostawić lajka, aby wesprzeć kanał. Aby nie przegapić przyszłych treści, zasubskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.